Tym pierwszym odcinkiem zaczynam niesamowitą serię prosto z Francji. W każdym kolejnym odcinku będzie czekać na Was coś jeszcze bardziej szalonego, jeszcze bardziej zaskakującego i jeszcze bardziej wyjątkowego. Od tajemniczych miejsc przez niezwykłe przygody aż po chwile grozy, które przyprawią Was o dreszcze. Francja pokaże nam swoje najbardziej fascynujące oblicza, więc trzymajcie się mocno, bo ta przygoda dopiero się rozpoczyna.
Jest tutaj taka mieszanka ludzi. Na razie rozpoczynam film od Montparnasse, czyli wieżowiec główny w tym mieście. Po chwili zastanowienia się już wiem, gdzie jestem. Tutaj, dokładnie w tym miejscu. I taki ogromny park mnie czeka jeszcze do zaobserwowania, ale jest naprawdę ładny, jak już mogę dostrzec. Ale bardzo podobny do Łazienek Królewskich, które są w Warszawie. Ogrody senackie. <laughs> No coś pięknego. Ale to widzę, że to dopiero się staje coraz bardziej popularne w Polsce, żeby siadać tak w parku na kocyku i robić takie pikniki, bo jest to no, coraz bardziej modne. Zaraz podejdę tam bliżej samego pałacu.
Jesteśmy w Jardin du Luxembourg, ogromnym ogrodzie w samym sercu Paryża. Powstał w XVII wieku, bo królowa Maria Medycejska zatęskniła za swoją rodziną, Florencją i postanowiła stworzyć tutaj coś wyjątkowego. Dziś to miejsce, gdzie Paryżanie odpoczywają, jedni obserwują krajobraz na leżakach, inni grają w szachy albo puszczają żaglówki na stawie, a wśród zielonych alejek można natknąć się na mnóstwo rzeźb i oczywiście słynną fontannę Medyceuszy, którą zaraz wam pokażę.
Jest bodajże 27 stopni, coś takiego. Spójrzcie na to. 8 zł wypożycza się taką łódkę tylko po to, by popływać tym po fontannie. <laughs> Więc niezła cena. Tam w oddali za tym drzewem akurat niestety zasłania widać wieżę Montparnasse. Może z innej perspektywy wam pokażę, ale to pędzi.
Szybkie. To jest naprawdę przerażające, jak natura jest niemożliwa. Tu już normalnie jest prawie jesień. Oczywiście w przenośni, bo tak nie jest. Jest lato. U nas nawet w Warszawie, w Polsce nie ma tyle liści spadających, ponieważ jest po prostu chłodniej niż tu. Tu jest po 35 stopni, nawet było 40 w niektórych regionach Francji. Spacerując ogrodami doszedłem do fontanny medycyńskiej, jeżeli dobrze to wymawiam, ale jest po prostu przepiękne i wszystkie wspomnienia z dzieciństwa wróciły. Może jeżeli trafię na zdjęcie sprzed 9 lat, bo właśnie o czym wam nie wspomniałem, 9 lat temu byłem w Paryżu i właśnie w tym miejscu robiłem sobie fotkę. No po prostu piękne wspomnienia. Jest tutaj multum osób, ludzi i tam widać Montparnasse. Super to jest, że w tych ogrodach jest pełno krzeseł, gdzie ludzie po prostu naturalnie sobie siadają i robią fotki, bądź odpoczywają, czytają książkę, pracują, rozmawiają ze znajomymi. To jest po prostu niesamowite. Bardzo dużo budynków tutaj jest, które mają ładne rzeźbienia. Panteon. No naprawdę jest ogromny. Bardzo lubię taką sztukę uliczną. Wychodzą na ulicę dla zabawy, może żeby coś zarobić również, ale robią też wielki klimat w takich miejscach jak te.
Przed chwilą przechodziłem obok Panteonu, ogromnej budowli, która kiedyś miała być kościołem, a dziś jest miejscem spoczynku wielkich postaci Francji, takich jak Voltaire, Victor Hugo czy Marie Curie. To trochę taka francuska świątynia pamięci narodowej, a teraz wszedłem do kościoła Saint-Étienne-du-Mont, mniej znanego niż Panteon, ale naprawdę wyjątkowego. W środku znajdziecie niesamowitą renesansową architekturę i jedyne w Paryżu zachowane lektorium, ozdobną kamienną konstrukcję, która oddziela nawę od chóru. No i ciekawostka, to właśnie tutaj spoczywa święta Genowefa, czyli patronka Paryża.
No, bardzo blisko Panteonu jest ten kościół. Ładny. Naprawdę bardzo ładny. Doszedłem do bardzo znanej ulicy Mouffetard.
I naprawdę wyglądam bardzo ładnie. I oczywiście bezdomny. Jeżeli będę szedł i zobaczycie na kamerze jakichś bezdomnych, no to sami dostrzeżecie, że ich jest naprawdę tutaj dużo. Ale też jest tutaj bardzo fajnie, że jest mnóstwo restauracji, co dodaje i podkreśla klimatu i atmosfery. Planuję, aczkolwiek jeszcze nie wiem, czy mi się uda gdzieś znaleźć restaurację bądź sklepik, w którym będą sprzedawali ślimaki lub małże. Co do żabich udek, to nie wiem, bo to będzie ciężko znaleźć, ale przynajmniej jedną z tych rzeczy chciałbym spróbować. Tutaj mamy małże, aczkolwiek chyba ich tutaj jeszcze nie kupię. Je się wrzuca do gorącej wody, żeby się otworzyły i wtedy je się je. Tu mamy oczywiście krewetki, tylko wszystko trzeba samemu przyrządzić, nie ma tak łatwo. No i mamy też ślimaki, ale one nie są przyrządzone, gotowane, ale bez żadnych przypraw. Nie wiem, czy załapię, ale ten jeszcze się rusza skubany. Ach, no chyba się nie ruszy. O! Dobra, załapałem. Właśnie wszedłem do sklepu z makaronikami, żeby sobie spojrzeć, jakie są ceny, jakie są smaki i wielkości. Nagrywałem sobie, no pani miała lekką spinkę co do tego, że nagrywam. Spytała video, a ja powiedziałem, że foto, foto, więc no taki przypał lekki, ale łagodnie. Potem nie miała problemu, powiedziała, o okej, okej. Także idę przetestować makaronik pierwszy w Paryżu i następnie ruszamy dalej do kolejnego miejsca. Tam zobaczcie, jaka piękna fontanna. Pierwszy test makaronika o smaku karmelowym. Tak naprawdę wszystkie tam były pyszne, ale wybrałem akurat ten. Także testujemy. Co mogę więcej powiedzieć? No po prostu jest pyszny.
Wiecie, co jest ciekawe? Że we wszystkich restauracjach jest tłum ludzi. Wszędzie. Gdzie się nie pójdzie. To jest niesamowite akurat. No patrz, nawet miejsca nie ma, żeby gdzieś wejść i usiąść. Może w środku, ale jak na zewnątrz, no to i pewnie w środku jest zajęte. Oczywiście rowery, hulajnogi elektryczne, wszystko jest tutaj jak najbardziej do wynajęcia. No. Każda uliczka jest no, po prostu piękna. Wszędzie tu się da chodzić. Także no Paryż jest super. O, ale auto jedzie. Zaraz wam nagram. Tak szybko wam nagram, bo patrzą. Patrole z karabinami normalnie. Są poważne naprawdę i oni się nie cackają. Ale spójrzcie, jaka też równość. Dwie kobiety, dwóch mężczyzn z karabinami. No słuchajcie, nie cackają się. Fajne lustro natrafiłem po drodze. Przed chwilą mogliście dostrzec patrol, który jest tutaj bardzo rzadko już w tej chwili, ale dalej uczęszczają i na takie spacerki. Ciekawe, czy tu jest lustro weneckie, bo tak teraz <laughs> się zastanawiam, ale bardzo możliwe. O godzinie pewnie 19:20 oni to dopiero otwierają, bo jest największy ruch. Te lokale są takie malutkie w środku, że to w ogóle nie wiem, jak oni się tu mieszczą. Ten już jest troszkę większy, ale bardzo ładne. Z takich kamieni w środku. To jest ulica Saint-Germain, jedna z głównych tutaj w Paryżu. I naprawdę metra tu są wszędzie. Ja ze swojego noclegu mam naprawdę bardzo blisko do metra, do pociągu, którym dojeżdżam bezpośrednio tutaj do Paryża, bo ja mieszkam na obrzeżach, aczkolwiek bardzo blisko i tak. O.
Free Gaza. To jest bardzo istotna tutaj sprawa. Tutaj nawet są bardzo często zamieszki, dlatego wcześniej mogliście dostrzec właśnie wojsko, które sobie szło. Free Palestyna, Free Gaza. Cały czas są takie hasztagi, hasła, które są wymieniane i były protesty osób z Izraelu właśnie tutaj w Paryżu, jak i w wielu miastach innych. Dojechałem autobusem, właśnie tam stoi, do Montparnasse, stacja, tak się nazywa.
Powoli kieruję się już w stronę dworca Montparnasse, żeby złapać pociąg i wrócić do miasta, w którym mam nocleg. Na dziś to tyle, tak kończymy pierwszy odcinek z Francji, to dopiero początek tej serii, a w kolejnych odcinkach zobaczycie jeszcze więcej niesamowitych miejsc i przygód. Do zobaczenia!